Prezydent to jest system wykrywania swój obcy. To jest taki centralny G P S państwowy połączony z systemem wczesnego ostrzegania. Od tego jest prezydent. Prezydent ma nie mylić się co do tego, co jest szansą, a co zagrożeniem. Co jest dobre, co jest niedobre. Co służy, a co zagraża. I ja się, proszę państwa, nie pomyliłem. W sprawach pandemicznych no trzeba było przeżyć jakoś te dwa lata wykluczenia, zamykania ust, tak? Także okradania mojej rodziny przez połączone siły i, i Zjednoczonej Łże Prawicy i totalnej opozycji, bo wszyscy się na to zgadzali. Całe prezydium Sejmu się, się zgadzało na okradanie mojej rodziny pod pretekstem niezamaskowania. Ale trwało to zaledwie dwa lata i Włodzimierz Putin uleczył świat z pandemii. <laughs> Tak z dnia na dzień okazało się, że to jest pic na wodę fotomontaż. A zobaczcie państwo, jak uderzono w obronność państwa. Jak ci łajdacy generałowie z kręgosłupami z gumy, tak? I ich podwładni, jak czołgali stare wojsko, jak poniewierali, ilu ludzi papierami rzuciło, ilu ludzi nie wstąpiło do służb, ilu wstąpiło, ale nie przeszli kursów, tak? Bo no proszę bardzo, nie wyrzucamy cię z wojska, ale, ale nie, nie pojedziesz na kurs spadochronowy, bo ci napiszemy, że jesteś niedyspozycyjny. Też ci nie napiszemy, że, że się tam, prawda, nie, nie testujesz, nie szpicujesz, tylko jesteś niedyspozycyjny. No, ludzie, którzy za to odpowiadają, powinni odpowiedzieć sądownie. Powinni wylecieć ze służby zaszczytnej. Ludzie, którzy to robili. A pamiętajcie, jak perfidnie to robili. Że nie wydawali rozkazu, tylko oczekiwali, że sam żołnierz tam zgadnie w lot. Wprowadzali apartheid covidowy. Wydzielali, dzielili korytarze i stołówki, tak? Na, na, dla trędowatych niezaszczepionych. W Wojsku Polskim takie rzeczy. I teraz, i teraz kto się o to upominał? I kto był?
Zapomnieli już wszyscy.